Doradca konopny radzi. Cześć, nazywam się Beata Nowotnik, jestem doradcą konopnym w ujęciu CBD. Postanowiłam nagrać serię takich filmików przybliżających temat konopi. Ja w dużej mierze będę mówić o konopi siewnej, ale chciałabym Ci też tutaj wyjaśnić, jaka jest różnica i o co chodzi z tymi konopiami. W pierwszym momencie, kiedy ja słyszałam konopie, mówię nie, dziękuję, narkotyków nie chcę. Okazuje się, że byłam w błędzie. Mamy kilka gatunków konopi, ale my skupimy się na dwóch. Pierwszy gatunek konopi to są konopie indyjskie, takie niskie krzaczki, których uprawa w Polsce jest zabroniona, ponieważ zawierają bardzo wysoki poziom środka THC psychoaktywnego, który wpływa na uzależnienie. A drugi gatunek konopi to konopie siewne i wyobraź sobie, że tego środka THC mają 0,2% i są dla nas bezpieczne.